Dzisiaj sobie przechodzimy Tower of Hell z moim kolegą z klasy, nie pytajcie o nick, ale no, ogólnie będzie wesoło, bo ja mam dużą odklejkę na Rainbow Friendsach, tak? No, więc zapraszam. Czekajcie, muszę to pominąć. Jeszcze sobie otworzę boksa. Aha, no jak zwykle. Duplikat. Karton reveal. Mam takie kartony jakby co. Możecie napisać, który najlepszy. Według mnie ten Moai, ale mi się najbardziej podoba kaktus, dlatego go mam. To będzie zabawne, <laughs> prawda? No, ogólnie będzie krótki odcinek, bo będę długo przycinać, bo wiadomo, Rainbow Friendsy. Ale no mam nadzieję, że nie będzie za krótko. Więc widzimy się, jak będzie coś sensownego. Tutaj jest troszkę więcej żarówek, to je zbierzemy od razu. Ja, moja, dobra. Ja tam chcę. Dobra, idziemy, słuchajcie, do zamku. Zobaczymy, czy będzie w zamku. Nie ma. Trudno. Ale jest jeszcze jedna nadzieja. Aha, już nie ma. Blue jest pod nami. Jakby co, to mogą być takie jakby urywki, bo jak dobrze wiecie, przechodzi się tak z godzinę, dwie. Rainbow Friends to zależy, kto ma jakie tempo. Ale no, u mnie to jest tak godzinę, dwie. Nigdy w krócej nie przeszłam, więc to będą urywki. O, przejedziemy się karuzelem, bo czemu nie? 3, 2, 1, dobra. Dalej. Jedziemy. Patrzcie. Taki karton. Jest trochę zgnieciony, jakby już był używany, ale to nieważne. Ja idę do portla. W ogóle chyba jeszcze tutaj nikogo nie było. Nie, tam jest. Tam jest. Tam jest żarówka. Dobra, jest. Jakoś się jeszcze trzymam i jakoś żyję. Nie wiem jak, ale dobra. Tutaj siedzi mój kolega. Nie bój się. Chyba nic nie zjecie. Dobra, ja idę do sekretu woza. No tutaj. W ogóle się przejedziemy drogą, czy jak to się nazywa? Zipline jakieś. Zipline. No chyba żart. Teraz green. Dobra, ryzykujemy życiem? Dawajcie. Dobra, żyję. Ktoś musi mieć te ostatnie żarówki. Blue się tam kręci, więc może tam pójdziemy. Jestem moim przepięknym kartonem. Pokażę wam, jak wygląda tamten. Czekajcie, muszę wejść tutaj. I proszę bardzo, macie już 3 minuty tej rundy, tak więc myślę, że nie przedłużamy i będzie ostatni kolejny urywek w kolejnej. Ale było run.
Słuchajcie, mój kolega padł niestety. Więc będziemy sami już grali, ale on nas obserwuje. Widzicie, jeszcze jakoś tu jest. Już wyszedł. Trudno, dobra, już będziemy sami grali. Dobra. Niestety, padł. To był ten. Nie było oczywiście, nawet nie zdążyłam zaznaczyć. Ale no, trudno. Idziemy. A się przelecimy, zobaczymy, gdzie są te gaśnice. Dobra. Tam są, tam są. Dobra. Tu. Dobra, to ja od razu idę tam obok tego dmuchanego zamku. Dobra. Hop. Dobra. Mam jedną. Nie. Nawet nie próbuj, Green. Nawet nie próbuj. Dobra, mamy. Mamy. Mamy już te dwie. Teraz... Tam były na początku, widzieliście te gaśnice. I nadal są, nadal są. No to idziemy po nie. Jednak się opłaca patrzeć z góry. A gdzie ten Blue w ogóle? Skąd on mnie goni? Aha, to do ciebie wolę już niż do Blue. Bo i tak odniesiemy tę gaśnicę. Jesteś tamta obok tego prawdziwego zamku, więc tam idziemy. No jak na złość był tutaj, ale już trudno. Jestem z ostatnim typkiem, który zamiast szukać, się chowa w kartonach. Więc jakby jestem sama. Jeszcze trzy. Idziemy bezpiecznie w kartonie. Właśnie mnie Blue goni. A tam była gaśnica, no chyba jaja, kurde. Nie, ja się tam zawracam. Mam to gdzieś. Mamy. Niech ten gościu też coś do nas zrobił. W ogóle przeszłam 25 razy. Oho, dobra, szybko. Mam. Widzisz, gościu? Opłaca się pomagać. On to zaraz się zamieni w kartę i nic nie będzie dla nas robił. Niestety takie są ludzie w Rainbow Friends. Dajmy się ponieść. Mamy. Ja se kurde speedrun robię, a ten gościu sobie jeździ na karuzeli. No naprawdę, bardzo śmieszne. No chociaż jednego ten gościu ma. Jesteśmy. O Boże, udał mi się ten trik. Zobaczcie, co on nosi. Pff, na plecy. No i teraz karuzela się kurde zmieniła. Ej, czekajcie, musimy to zobaczyć. A co się stanie, jak my teraz usiądziemy na tym? Boże, jak to wygląda. Zobaczcie. Dobra. Ej, zobaczcie, co tutaj się dzieje w ogóle. Aha. Fajne. Spoko.
Czy mi się wydaje, że on nadal nas goni? I jeszcze tylko dwa. Ten jeden już mamy. To możliwe, że tam ten gościu już jeden ma. Jeszcze dwa. Mam dwa ostatnie. Kończymy to. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Dobra. Zaraz będzie. Teraz myślę, że nie będzie ułamków, tylko jeszcze jeden będzie. Dobra. Będziemy jechali. Pochodzi swoją ścieżkę, aby wybrać. Dobra, to gdzie idziemy? Dawajcie tam. Tutaj jest jaskinia. Według mnie tutaj jest ładniej. Więc wybieram tutaj. O, tam to byśmy tak jechali w wodzie, jakby ktoś nie wiedział. O, właśnie tam. Widzicie. Więc... Tak więc to może zająć tak z 5 minut to przejeżdżanie. Więc ja wam, jak się będzie coś działo, to dopiero włączę. Nie no dobra, jednak chyba niektórych będzie to ciekawiło. Tak więc już włączam. No tak więc... No teraz musimy czekać tylko. Dobra. Jakoś to idzie. Ja się nie mogę doczekać, aż to zobaczę. Jak będę montowała. Nie. Dobra. Teraz uwaga. Możecie się przestraszyć, ale nic się nie stanie. No. Ja jeszcze przeszłam 25 razy. Teraz tutaj musimy. Macie w ogóle tutorial, jak jeszcze ktoś nie przechodził. Choć myślę, że każdy to przeszedł raczej. Więc... No. Teraz to przechodzimy. Czekajcie, muszę położyć tablet. Tak jak jest na każdym live, jak ktoś jeszcze nie był na live, to nie wie. Ale no. W ogóle nagrywam na tablecie. I sorki, że nie było specjalu ostatnio, ale no wiecie, długo się montuje specjale. Dlatego nie ma. Dawajcie. Teraz będzie blue. To tak, to tu.
Dobra, jedziemy. Co jest? My już 2 minuty tutaj jeździmy. Tutaj jest jakby co zmyłka, ale tutaj. Czekajcie chwilę. Dobra, teraz będzie zaraz będzie run, wielki run. Więc gdyby ktoś nie wiedział, to ucieczka. Więc zobaczycie. Czekajcie. No i właśnie tutaj się rozbijamy, właśnie tutaj wychodzimy i teraz będzie trzeba tylko czekać. To więc ja wam przytnę. Oho, idzie, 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 idzie. Dobra, szybko, szybko, szybko. Trzeba szybko, szybko. Widzicie, on nas teraz goni jakby. Wy to widzicie? On jest trochę wolniejszy niż w prawdziwym. To jest tak, żeby była szansa na ucieknięcie. O Boże, on jest już blisko. A ja sobie uciekam, kurde. Ja nawet nie chcę patrzeć na tył. Ha. Dobra, w końcu. No nie przejdziesz, sorki. O, no i poszedł. Fajnie. No i dobra, 400, chwila. Kiedy dostanę moją kasę? Aha, już dostałam. Rozdział drugi, przetrwałeś. Rainbow Friends. Dobra. <clears throat> Więc myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to dawajcie łapkę w górę, subskrypcję i pa. A, i tutaj jeszcze sobie Blue śpi. Ale pa.